Odwiedziliśmy pub Grawitacja, gdzie w każdy poniedziałek odbywają się spotkania z podróżnikami. Temat był ciekawy, lokal jest zacny, ale też prelegentem był nasz redakcyjny kolega.
You can go. To też jest po angielsku. Bo on nie mówi I, on mówi me.
Przybyli goście mieli okazję zobaczyć filmy i posłuchać opowieści o słonecznej wyspie Jamajka.
Czy opowieść pana zachęciła do wyjazdu na Jamajkę?
No, raczej tak, raczej tak jest. Bardzo ciekawie to wyglądało, tylko że troszkę może odwagi brakuje, prawda?
Jak pan spędził ten wieczór?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, przyjemnie, z humorem i to jest najważniejsze.
No, bardzo miło. Oryginalny pokaz.
Na Jamajkę co? A może w tym roku.
Czy po tych opowieściach wybierze się pani na Jamajkę?
Z pewnością tak.
Jak państwo spędziliście wieczór?
Bardzo sympatycznie, bardzo e, ciekawa opowieść.
Kolejne spotkanie w Grawitacji to piętnastego kwietnia motocyklem dookoła Morza Czarnego, dwudziestego drugiego kwietnia podróż za jeden uśmiech, czyli o tym, jak bez kosztów zwiedzić świat.